Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysztof. Dzisiaj sobie porozmawiamy troszeczkę tak na luzie o moich takich przemyśleniach związanych z grą aktualnie. Jak wiecie, około 30 dni, może więcej jak 30 dni, więcej jak miesiąc, nie dodawałem nic na kanał. Wiem, że tutaj parę osób dało subskrypcję tylko ze względu na Albiona, więc tutaj słowa do Was, spokojnie, content z Albionem cały czas będzie. Tylko miałem po prostu teraz miesiąc urlopu, jakby to powiedzieć, zaraz po tym urlopie, jak wróciłem, miałem dużo pracy, w sensie zawodowej. Potem tam na dniach wolnych musiałem parę rzeczy ogarnąć. No i druga sprawa, przyznam się szczerze, tak wam powiem, że ostatnio troszkę mi się znudził ten content Albiona, który robię, ale to zaraz do tego wrócę. Nie tyle co znudził, ale też troszeczkę mnie zdemotywował, więc jakby muszę znaleźć sobie lekką motywację, żeby po prostu powrócić i robić to tak jak wcześniej to robiłem, czyli z chęcią i po prostu z takim zapałem, jakby wiecie, o co chodzi. Więc przejdę do rzeczy. Teraz miałem 3 dni wolnego, troszeczkę pograłem, coś tam nagrałem, Hellgate'ów, ale generalnie tak mi nie szło, straciłem jakieś 3 miliony. Zrobiliśmy mnóstwo Hellgate'ów, jak mówię, jestem 3 miliony do tyłu zamiast być do przodu, ale zaraz do tego też wrócę, dlaczego tak jest. Brakuje mi jakby trochę aktywności w Albionie. Po ostatnich patchach mogę powiedzieć, że troszeczkę się pozmieniało. Te solowe dungeony nam popsuli, że jakby solowy dungeon staje się instancją, po półtorej minuty się zamyka, więc jakby wystarczy czekać półtorej minuty przy portalu i tyle, i już jesteś pewny na 100%, że go zrobisz. Kolejne nowe lochy, te przeklęte, Corrupted Dungeons, to też jest instancja, bo tam też wchodzisz i już z góry wiesz, co się wydarzy, więc jakby wiecie, o co chodzi. Brakuje mi trochę tej otwartości świata. Hellgate, mogę powiedzieć, że to samo, oprócz tego, że może trochę dłużej jadę do tych Hellgate'ów, tam pod tymi Hellgate'ami czasem coś się dzieje, bo jednak musicie tego mobka zabić, zanim się zespawni portal i Jakby to powiedzieć, tam jest troszkę więcej tej otwartości świata, ale nadal wchodzimy do Hellgate'a i jest to wszystko zamknięte. Dokładnie wiemy, co się wydarzy. Wejdzie dwóch typów, będziemy się bić 2 vs 2, tak? Brakuje mi właśnie tego, że po prostu, nie wiem, jakiegoś takiego czegoś innego, że ktoś by się mógł wtrącić, że jednak coś by było takie nieprzewidziane, tak? Bo jednak wchodzimy do solowego dungeonu, czekamy półtorej minuty, nic się nie wydarzy, jest zwykłe PvE. Potem, nie wiem, tak jak robimy Corrupted Dungeons, to po prostu z góry wiemy, że tam będą moby i ktoś nas może, po prostu tam może nam wejść do tego dungeonu, no to wiemy, że ktoś wejdzie, ale jedna osoba, nie zdarzy się, że wejdą nagle dwie albo pięć, tak? No i z Hellgate'ami to samo. Druga sprawa, powiem wam tak, z Hellgate'ów, nie wiem, nie czytałem dokładnie tych ostatnich patchnotów, ale będę musiał się w to zagłębić, ponieważ po prostu z Hellgate'ów nagle jest tragiczny drop. Ja mam po 200k, czasami mam po 20k, 30, 70, znaczy 20k przesadziłem, ale 80 parę chyba miałem. Tak jak mówię, nagrałem sporo tych Hellgate'ów, ale nawet tego nie wrzucam, bo po prostu szkoda. Sam fakt tego, że wcześniej jak robiłem solo, sam zrobiłem Hellgate'a, który był przykładowo pusty, albo byliśmy 1 vs 1, bo tylko jedna osoba weszła. Tam miałem 10 książeczek około, 5 książeczek było na osobę spokojnie. Teraz wypadają dwie. Strasznie zmniejszył się drop. <clears throat> Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale strasznie zmniejszył się drop w Hellgate'cie. I oprócz tego tak samo zmniejszył się drop na solowym dungeonie. Nie wiem, może to tylko moje takie odczucie, ale wczoraj odskocznią od Hellgate'a poszedłem sobie zrobić 4 dungeony T7 na czarnym oczywiście, bo gram tylko na czarnym. Jakby już nie wychodzę poza na inne tereny. I kurczę, może zarobiłem 200k z itemków i 100k ze zebranego srebra z tych, więc 300k z 4 T7 dungeonów to też bardzo słabo. Więc jakby to powiedzieć, po prostu sam fakt, że trochę mnie znużyły te ciągłe aktywności, te same, to jeszcze nagrody, które za nie dostaję, no to po prostu strasznie jakoś się popsuły. Nie wiem, czym to jest spowodowane, może miałem, nie, raczej to nie jest ten, bo widzę, że każdy Hellgate daje mi, nie daje mi już 5 książeczek, tylko 2, więc dropy jakby są może, nie wiem, bardziej rozdzielone i więcej idzie na te nowe dungeony, przez to mniej jakby system przydziela tam. Nie wiem, jak to dokładnie jest, ale coś tutaj jest nie tak, tak? Coś tutaj jest nie tak, więc tak jak mówię, będę szukał nowej aktywności. Kolejna sprawa, Rozglądam się za nową bronią, próbuję jakiś nowy build zrobić, jak zobaczycie, no to już włócznie mam stówę, tak, tutaj już ten cały mój build, jak widzicie, pochodnie mam stówę, tutaj z kultystą mam niewiele, ale szata maga też dobijam stówę, tutaj mam te buty, których chodzę, też mam stówę i ostatecznie w hełmie też mam stówę, więc już stówę wbiłem prawie wszędzie. Więc czas jakby szukam jakiejś nowej broni, coś tam próbuję sobie chodzić, próbować gdzieś tam, ale jeszcze się nie zdecydowałem, bo kolejną broń też będę chciał zrobić na maksa, więc cały czas tutaj kminię. No i tak jak mówię, mam teraz troszkę więcej pracy, ale na pewno coś wkrótce z Albiona będzie się pojawiać, bo już w najbliższym czasie nie planuję żadnych dłuższych urlopów, dłuższych przerw, więc ten content Albiona będzie. Dzięki tam za suby, bo wiem, że właśnie te osoby, co subowały teraz, dało tam kilka subów, podskoczyło. Podskakuje w sumie co jakiś czas, cały czas, więc tak jak mówię, na spokojnie content z Albiona będzie. Zapraszam do gildii, jeżeli ktoś gra w Thetford, gra samotnie, wiecie, no nic tam nie planuję szczególnego. Mamy wyspę, ona jest praktycznie w ogóle nierozbudowana, bo tutaj niewiele, niewiele się dzieje, ale coś tam zawsze, wiecie, mogę was dać wam uprawnienia, że będziecie sobie tu sami budować coś, co wam tam pasuje. Mogę dać wam uprawnienia do mojej wyspy prywatnej, tak, jak będziecie chcieli sobie sadzić jakieś tam rzeczy czy coś, możecie, nawet jak nie macie premium, to chyba można wejść na czyjąś wyspę, tak, więc nie wiem, jak to właśnie działa do końca, ale tak jak mówię, jeżeli ktoś chce, ja tak jak mówię, siedzę po nocach, jeżeli nie idę do pracy, to gram przeważnie całą noc, więc zawsze możemy zrobić jakiegoś Hellgate'a czy jakiegoś Dungeona, ale tak jak mówię, chyba będę szukał nowych aktywności, może wkrótce potestuję bardziej właśnie te nowe Dungeony, chociaż to mi tak też nie leży, ale zrobię to po prostu tylko, żeby wam wrzucić jakiś film, żeby zrobić jakiś content, żeby wam mniej więcej powiedzieć, co o tym myślę. No i tyle myślę, co nie? Tak jak mówię, chciałem coś nagrać, żeby nie było, że nagle na kanale cisza, już jestem, już działam, tylko po prostu jeszcze właśnie zapomniałem dodać, że troszeczkę sobie gram w Apexa. Przez to właśnie, że też znużyło mnie Albion, to troszeczkę sobie tam pogrywam w Apexa, mogę powiedzieć 50-50, zresztą Jak zobaczycie tam z tyłu, nie zobaczycie w tą stronę się ten, to z tyłu tam jest Apex na telewizorze, na PS4 lobby, więc tak jak mówię, ale to tak jak mówię, Albiona nie porzucam, będę grał, może po prostu teraz jest kilka gorszych dni, ale przyjdą te lepsze, tak. Jak już tam patrzyłem, mam jakieś 400 godzin spędzone w Albionie, więc jak widać jednak ta gra mi trochę siadła, bo nie w każdej grze robię 400 godzin, a to mi się wydaje, że początek, wiadomo, no do Lola pewnie nie dorównam prędko, bo w Lolu to mam 1000, ale no co mogę wam powiedzieć? Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno jakiś content będzie. Coś wymyślę z moim ziomeczkiem, coś pomyślimy. Jakbyście chcieli do gildii pisać, pisać mi na YouTubie albo tutaj jakieś wiadomości prywatne. No i zobaczymy. Dziś idę do pracy, najbliższe 4 dni będę pracował, więc pewnie dopiero, co mamy dzisiaj? Czwartek, czyli pracuję cały do końca tygodnia, więc dopiero może coś od poniedziałku w przyszłym tygodniu się coś pojawi takiego bardziej ogarniętego. No a tak jak mówię, to tak na luźno, taki, nie chciałem nic tam robić, bo już mam dość tych Hellgate'ów na chwilę obecną. No tak jak mówię, przez ostatnie dni 3 miliony jestem do tyłu na Hellgate'ach, więc po prostu no troszkę lipa, troszkę lipa, więc zobaczymy. Coś jeszcze miałem mówić właśnie. A no właśnie, druga sprawa, że właśnie trochę też właśnie znerfili mój build. Jakby kultysta jakiś czas temu został osłabiony, znaczy osłabiony, no nie do końca, bo też jakby jego cena jest teraz bardziej przystępna, ale został troszkę osłabiony, trochę zmodyfikowany, ale to tak bardziej na niekorzyść, minimalnie. Cena troszkę jest lepsza. No ale mój hełm też jakąś modyfikację dostał, nie wiem dokładnie. No, znaczy się może nie dostał tyle nerfa, ale czas odnowienia się zwiększył o 10 sekund, więc to jest już lipa. Potki leczące zostały znerfione, więc i jakby też zauważyłem taką opcję, że twórcy chyba nie chcą, żeby za bardzo, bo wcześniej też dostali healerzy, tam zmodyfikowani, z tego co wiem, duży gra healerem, to mi właśnie powiedział, Buddy mi powiedział, że oni dostali też jakby trochę zostali osłabieni. Tam jakiś tam szczególny typ tego healera został osłabiony, więc jakby widzę, że twórcy nie bardzo jest im chyba na rękę, żeby się leczyć, żeby wydłużać tą walkę.
A ja miałem jakby mój build na tym bardziej właśnie polegał, żeby troszkę się podleczyć, wydłużać te walki. I widzę, że właśnie większy jest nacisk na taki typowy one shot, co nie? Więc właśnie myślę, może jakiś Cures, może jakiś dagger, może jakaś kusza. Cały czas coś tam próbuję, kombinuję, ale tak jak mówię, no mam troszkę mniejszy zapał, więc skończę podlewać pole i to by było na tyle. Wrzucam to, idę spać, bo mam na nocną zmianę. Więc tyle chyba chciałem powiedzieć, chyba wszystko powiedziałem. Więc no zobaczymy, co to będzie, ale coś tam na pewno wkrótce wrzucę. Możliwe, że to już będę z jakimś nową bronią, nowym buildem, jak coś wymyślę dobrego. Wszystkim tym, co są aktualnie na dorobku, no to nadal polecam czarną strefę zaraz przy portalu, idziecie sobie na piątkowe, czy tam nawet szóstkowe dungeony, czekacie półtorej minuty, jesteście bezpieczni. Macie pewny fame, jakąś tam pewną farmę, w sensie pewien drop, chociaż tak jak mi się wydaje, jakoś po prostu gorsze te nagrody są teraz, ale może to tylko moje odczucia, nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, jak tam u was, ale Hellgate'y na pewno zostały, jakoś te dropy zostały zmniejszone, bo tak jak mówię, książeczek mniej wypada, jakieś gorsze rzeczy mam. Zdarzało się, że 80k czy tam 200k łącznie dostaliśmy na dwóch, no to to jest, to jest naprawdę nic. Więc tyle z mojej strony. Tak jak mówię, w przyszłym tygodniu na pewno się coś pojawi już takiego bardziej konkretnego. Nie wykluczam też, że wleci jakaś inna gierka, przeplatając się z Albionem. No i to tyle. Może jakiś Apex zobaczymy, bo ten Apex też mi się troszeczkę spodobał. Nie wykluczam właśnie, że oprócz Albiona coś tam jeszcze wleci, ale Albion na pewno będzie, więc bez obaw. No i to by było na tyle. Dzięki za suby, dzięki za jakieś tam oglądanie, bo tak jak mówię, odkąd Albion się zaczął, to troszeczkę ta oglądalność jest lepsza właśnie ze względu na Albiona, więc takie moje przemyślenia, właśnie chciałem wam dać znać co i jak, żebyście wiedzieli, co się dzieje. I tyle. Wkrótce coś wleci, pewnie może jakąś nową broń, jak ogarnę, załapię motywację, no to coś wleci na kanał konkretnego, a na razie zostawiam was z moimi przemyśleniami. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o tych moich wywodach. Ja się z wami żegnam, idę w kimę. Na razie, trzymajcie się. Cześć.